Rząd marnuje czas, dziwię się, że ze związkowcami nie negocjuje non-stop. Będzie w 100% odpowiedzialny, jeśli dojdzie do strajku nauczycieli, podkreślił w Łodzi prezes PSL Władysław Kosiniak-Kamysz. W niedzielę o godzinie 19 w Centrum Partnerstwa Społecznego Dialog w Warszawie będą kontynuowane rozmowy strony rządowej z nauczycielskimi związkami zawodowymi dotyczące sytuacji w oświacie. Jeśli strony nie osiągną porozumienia, w poniedziałek może rozpocząć się strajk nauczycieli w szkołach w całej Polsce. Lider PSL pytany w Łodzi przez dziennikarzy o późną porę rozmów przyznał, że dziwi się, że rząd w tak napiętej sytuacji nie negocjuje z kierownictwem związków zawodowych nauczycieli non-stop. Związkowcy są zawsze gotowi do rozmów. Sam byłem szefem komisji trójstronnej, tworzyłem Radę Dialogu Społecznego i wiem, że trzeba rozmawiać, kiedy tylko się da. Negocjacje rozpoczęły się 1 kwietnia, później był tydzień przerwy, teraz rozmowy mają być w godzinach popołudniowych. Rząd marnuje czas. Będzie w 100% odpowiedzialny, jeżeli dojdzie do strajku. Ponosi 100% odpowiedzialności za fiasko rozmów, mówił Kosiniak-Kamysz. Propozycja rządu prowokacyjna. Ocenił, że za prowokacyjną można uznać propozycję dla nauczycieli złożoną w piątek przez wicepremier Beatę Szydło. To nowy pakt społeczny dla oświaty, który zakłada zmiany systemowe i wzrost wynagrodzeń nauczycieli. Propozycja rządu przewiduje, że pensum byłoby podnoszone cyklicznie co roku, wraz ze wzrostem wynagrodzeń, aż do osiągnięcia pułapu 22 lub 24 godzin przy tablicy w 2023 r. Obejmuje on podwyżki, ale w roku 2023, kiedy Szydło będzie już dawno miała ciepłe miejsce w Brukseli. To jest nie w porządku, prowokacja ze strony rządu. Nie wiem, czy oni dążą do tego konfliktu, nie chcą zawrzeć porozumienia. Rząd ma obowiązek robić wszystko, żeby do porozumienia doszło jeszcze dziś, zaznaczył lider Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Kosiniak-Kamysz dodał, że PiS nie jest zainteresowany budowaniem pozycji nauczycieli, polepszaniem ich zarobków, lepszą edukacją, o czym w jego opinii świadczy pominięcie tematu sytuacji w polskiej oświacie na sobotniej konwencji rządzącej partii. Po prostu nie chcą pomagać grupom, które może nie dadzą im zwrotu wyborczego. I chyba o wybory w tym wszystkim chodzi, powiedział prezes PSL. Zmiany bez dodatkowej redukcji kadry. Rząd przedstawił także nowy kontrakt społeczny dla grupy zawodowej nauczycieli, obejmujący podwyżki i zmiany warunków pracy. Nauczyciel dyplomowany po wprowadzeniu zmian otrzymałby w kolejnych latach, w wariancie pensum 22H w 2020, 6128 zł, 2021, 6653 zł, 2022, 7179 zł, 2023, 7704 zł. W przypadku ustalenia pensum na poziomie 24H, poziom średniej OECD, nauczyciel dyplomowany mógłby liczyć średnio na następujący wzrost wynagrodzenia 2020, 6335 zł, 2021, 7434 zł, 2022, 7800 zł, 2023, 8100 zł. Zwiększenie pensum byłoby kroczące i obejmowało cykliczne jego podnoszenie co roku, wraz z przyznaną podwyżką, aż do osiągnięcia pułapu 22 lub 24 godzin przy tablicy w 2023 roku. Założenia obejmują także prognozę naturalnych odejść nauczycieli z zawodu, m.in. w związku z emeryturą. Średnia odejść z lat 2010 do 2018 wynosi w granicach 25 do 30 tysięcy rocznie, a 80% odchodzących nauczycieli nie jest zastępowana. Rząd ocenia, że szacunki sugerują, że pozwala to na wprowadzenie zmian bez jakiejkolwiek dodatkowej redukcji kadry. Rozmowy prowadzone od stycznia. FZZ i ZNP w trakcie negocjacji zmodyfikowały oczekiwania, początkowo upominały się o 1000 zł podwyżki, i obecnie postulują 30%.
Podwyżki rozłożonej na dwie tury, 15% od 1 stycznia i 15% od 1 września BR. Krajowa Sekcja Oświaty i Wychowania NSZZ Solidarność negocjowała podwyżkę wynagrodzeń w wysokości 15% od stycznia 2019 roku, zmianę systemu wynagradzania, według którego pensje nauczycieli byłyby bezpośrednio powiązane z przeciętnym wynagrodzeniem w gospodarce narodowej. Nowy system powinien obowiązywać już od przyszłego roku, a także wycofanie się z niekorzystnych przepisów dotyczących awansu zawodowego i oceny pracy nauczycieli. ZNP i FZZ od stycznia prowadzą procedury sporu zbiorowego, przeprowadziły referenda strajkowe. Jeżeli nie dojdzie do porozumienia z rządem, to 8 kwietnia rozpocznie się bezterminowy strajk. Termin zapowiedzianego protestu zbiega się z zaplanowanymi na kwiecień egzaminami zewnętrznymi. 10, 11 i 12 kwietnia ma odbyć się egzamin gimnazjalny, 15, 16 i 17 kwietnia, egzamin ósmoklasisty, a 6 maja powinny rozpocząć się matury.